Szanowni Państwo, dzień dobry, no jak tam Ajbidem na Majku? I dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, czy można być szczęśliwym singlem? Boże, co za kretyńskie pytanie, to chyba z najgłupszych pytań, jakie można zadać. A czy można srać w krzakach? Czy koniecznie trzeba tylko robić kupę na kiblu? Oczywiście, że można srać w krzakach. Czy sranie w kiblu będzie lepsze? No będzie lepsze. Więc tak samo, jeżeli będziesz mieć wyśnioną drugą połówkę jak z filmu z Hollywoodu, jak z Przeminęło z wiatrem, choć tam to nie do końca oni się kochali, bo oni się wiecznie kłócili, ale z jakiegoś innego, bardziej romantycznego filmu, jak na przykład Pamiętnik chyba bodajże się nazywał ten film, to jak będziesz mieć taki związek, to tak będziecie szczęśliwi i będzie zajebiście. Tyle, że większość ludzi nie ma takiego związku, tylko większość ludzi ma związek, który jest albo zwyczajnie w świecie nudny i spędzają swój czas siedząc i oglądając seriale. To na przykład zawsze bawiło, gdy jeden z moich kolegów dobrych jechał 50 km do swojej dziewczyny i nie robili nic konkretnego, kładli się na łóżku i oglądali seriale, po prostu chcieli być obok siebie. Okej, rozumiem. Dopóki są motylki, to dopóty chcesz być blisko swojego obiektu westchnień. Ale jak już te motylki was opuszczą, minie ten rok, dwa, pół roku, jakkolwiek długo będziecie to trzymać i jak już ci te klapki z oczu zejdą, to potem co, będziesz dalej siedzieć i oglądać seriale z drugą połówką, czy może będziecie robić coś ciekawszego jednak, tak? Więc no jeżeli macie związek, który jest nadzwyczajnie w świecie nudny, to nie uważam, że był lepszy niż bycie singlem. A już wszelkie związki na zasadzie, że się wykłócacie o to, co włożyć do koszyka w sklepie, bo ktoś włożył szynkę, a druga połówka chciała włożyć parówki, bo są tańsze, a musicie oszczędzać, bo zarabiacie słabo, to na pewno już nie jest dobrym związkiem. Nie wspominam już o jakichś patologiach, alkoholizmie, gwałtach, biciu i tak dalej. Ale o takich rzeczach, które powiedzmy mieszczą się w normie i często widzimy takie obrazki na ulicy, w społeczeństwie, w pracy, w sklepie. Ja powątpiewam, czy ci ludzie rzeczywiście są szczęśliwi, więc czy można być w szczęśliwym związku? Tak! Czy można być w nieszczęśliwym związku? Również. Zatem dlaczego, skoro można być również szczęśliwym i nieszczęśliwym związku, dlaczego mielibyśmy nie być szczęśliwymi singlami? No otóż właśnie, trzeba tylko swój umysł przestawić i odpowiednio się zmotywować, czyli zamiast motywować się na zasadzie, że przyjdę do domu i będę wbijał level w grze, albo przyjdę do domu i nie wiem, zjaram się blantem, znaleźć coś, do czego dążymy i coś, co daje nam motywację z łóżka. I tak samo jak motywację z łóżka może dać nam ukochana osoba, wstajemy z łóżka i jedziemy, żeby się z nią zobaczyć, tak samo motywację może dać nam jakaś dziedzina, do której dążymy, żeby być w niej lepszym. Tyle, że dziedzina jest o tyle lepsza niż druga połówka, że dziedzina nie wali fochów. Chyba największym minusem bycia singlem jest większa tendencja do patologii mimo wszystko. Może nie tyle takiej patologii w sensie, że nie wiem, będziesz złodziejem, czy będziesz właśnie kogoś bił, tylko bardziej po prostu używki i tego typu gratyfikacje natychmiastowe, czyli płytkie przyjemności, jak nie wiem, hazard, kasyno. Hazard w sensie obstawianie meczy, kasyno to już takie typowe, jeszcze gorsze przepierdalanie pieniędzy. Wiadomo, siedzenie, picie wody czy ćpanie. Bo gdy jednak masz kogoś, to ten ktoś prawdopodobnie, no jeżeli sam nie jest ćpunem, raczej będzie się powstrzymywać, żebyś tego nie robił. Ty sam przed sobą będzie ci po prostu wstyd być z drugą osobą, jeżeli w taki sposób się zachowujesz, więc powinno cię to zmotywować do tego, żeby takich rzeczy nie brać. To chyba jest największy problem bycia singlem, ale to ponownie jest kwestia złych zainteresowań i złej motywacji, tak? Jeżeli wracasz do domu z pracy, za którą nie przepadasz tylko po to, żeby, nie wiem, obejrzeć serial czy zagrać w grę, no to będziesz tak żyć rok, 2, 3, 5, no ale w końcu zaczniesz powoli wariować. Ale jak znajdziesz coś sensowniejszego, to da ci to na tyle motywacji, że nie będziesz myślał o takich głupotach. Ja tu, broń Boże, nie mówię o jakiejś abstynencji całkowitej, bo nie widzę w tym złego nic, jak tam raz na 2 miesiące się pójdziesz i się zjarasz z kolegami, nic ci się nie stanie, naprawdę. Natomiast no, jest różnica pomiędzy robieniem czegoś raz na 2 miesiące, robieniem czegoś 7 razy w tygodniu, tak, czy 5 razy w tygodniu. Więc myślę, że jednak mimo wszystko robienie rzeczy z nudów i głównie zazwyczaj właśnie będą to używki, czy siedzenie i robienie jakichś niezbyt rozwijających rzeczy, jak oglądanie seriali na masę, granie na kompie na masę. To są główne problemy bycia singlem, ale jak znajdziesz odpowiednią motywację, odpowiedni cel, nawet jeżeli nie jest to cel zarobkowy, możesz mieć powiedzmy ogródek i lubisz siać rośliny i je zbierać. Jest to mimo wszystko pożyteczna dziedzina, no bo urośnie ci coś, będziesz mieć darmowe warzywa i ruszasz się przy tym, jesteś na powietrzu, więc inaczej się czujesz zupełnie niż gdybyś siedział na chacie. Jest mnóstwo rzeczy, które są produktywne, a jednocześnie nie są pracą i nie zarabiają pieniędzy, więc po prostu trzeba różnych rzeczy próbować, aż się w końcu coś znajdzie. Ja miałem o tyle problem w swoim życiu, że mnie wszystko autentycznie nudziło i zajęło mi wiele, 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 wiele lat, żeby wreszcie poczuć się normalnie, chyba pierwszy raz w życiu. Może od czasów jeszcze jak próbowałem zostać programmerem i grałem na masę w StarCrafta 2. To wtedy powiedzmy miałem tą motywację taką, tak jak teraz, żeby wstać z łóżka, no ale to i tak było ulotne, bo koniec końców byłem wiecznym studenciakiem, który mieszkał z rodzicami i nie miał grosza przy duszy. Mimo że jakaś motywacja była, to nie było perspektyw na przyszłość. A teraz nie powiem, że są jakieś wielkie perspektywy, ale są szanse na normalność. Kiedyś tej szansy nie było, przynajmniej ja jej nie widziałem, więc człowiek miał takie, a nie inne priorytety. Więc jak swój mózg odpowiednio przekwalifikujecie na coś sensowniejszego niż siedzenie i marnowanie czasu na płytkich rozrywkach, to tak, będziecie tym tytułowym szczęśliwym singlem. A jak będziecie siedzieć i całe dnie pisać głupie komentarze na YouTubie <laughs> pod filmikami, z którymi się nie zgadzacie, oglądać seriale i się nie ruszać i jeść byle co i spać po 5 godzin dziennie, bo przecież sen to strata czasu, lepiej go spędzić na czymś przyjemnym, no to tak, będziecie się czuć jak gówno. A jak będziecie jeszcze sięgali po używki i do tego mieli beznadziejną robotę, no to będziecie się czuć tragicznie. Także pytanie nie powinno brzmieć, czy można być w szczęśliwym związku, czy można być w nieszczęśliwym związku. Pytanie powinno brzmieć, czy można być szczęśliwym singlem, czy można być nieszczęśliwym singlem. Pytanie brzmi natomiast, czy można być szczęśliwym człowiekiem? Tak. Bez względu na to, czy jesteś singlem, czy nie jesteś singlem. Tylko to wymaga odpowiednich nawyków, a te nawyki trzeba zdobyć i nie każdy miał na tyle szczęścia, żeby ktoś mu te nawyki wpoił do głowy, żeby ktoś go nakierował na coś, więc wielu ludzi błądzi po tej planecie latami. Oczywiście są różni ludzie, niektórzy są mniej aspołeczni ode mnie, więc będą częściej dążyli choćby do kontaktu ze znajomymi. Nawet jeżeli będą singlami, to po prostu będą częściej musieli wyjść do ludzi. Ja tak nie mam. Tak samo są ludzie, którzy lubią zwierzęta. Jeżeli lubicie zwierzęta i jesteście singlami, będziecie mieli na pewno prościej, bo jest to coś innego. Już kiedyś na tym kanale mówiłem, że część z moich zainteresowań to jest inny wariant tej samej czynności, to znaczy jeżeli szedłem z aparatem na dwór robić zdjęcia do lasu, czy jechałem na rowerze do lasu, czy idę na spacer do lasu, czy jakbym poszedł na grzyby do lasu, choć nie lubię chodzić na grzyby, bo lubię chodzić po ścieżce, a przy grzybach chodzisz w krzakach i ciągle się zatrzymujesz, nie lubię zbierać grzybów, zresztą nawet nie odróżniam. W każdym razie te cztery czynności jak rower, spacery, nawet bieganie, no to 5 czynności, fotografia w lesie i zbieranie grzybów, to są wszystko różne warianty tej samej czynności, czyli bycie samemu ze sobą na łonie natury. Więc na przykład jak macie zwierzaka, to to jest zupełnie inne zajęcie, gdy chcecie się nim zajmować. Ja akurat nie chcę mieć zwierząt. Jak mi kiedyś strzeli do głowy, to sobie mogę kupić. Najwyżej pójdę do, nie wiem, alergologa, przeprowadzić jakiś test, czy w ogóle mogę je mieć, czy nie mam alergii na sierść i tak dalej, bo w młodości miałem jakieś takie problemy, ale teraz nie wydaje mi się, no ale też w sumie nic nie robiłem ku temu, żeby te problemy znikły, więc one pewnie gdzieś są, tylko są odroczone po prostu, bo nie mam styczności na co dzień z dużą ilością sierści, więc kto tam wie, jakby zareagowały moje oczy, czy skóra i tak dalej. No w każdym razie, jakbym zechciał mieć zwierzaka, to bym poszedł do alergologa, przeprowadził test alergiczny i ewentualnie sobie go kupił. Albo bym kupił zwierzaka bez sierści, nie wiem, jakąś jaszczurkę, małego warana, cokolwiek. Choć głównie pamiętam, że mi oczy łzawiły przy kocie perskim, a przy takich zwykłych to nie, więc to chyba kwestia po prostu konkretnej sierści, a że kot perski ma jej dużo, to akurat tyle. Więc no, jeżeli jesteście singlami i lubicie zwierzęta, to macie dodatkową rzecz, która sprawia wam przyjemność i im więcej tych rzeczy macie, tym mniejsza szansa na to, że będziecie nieszczęśliwi. <laughs> Także no, absurdalne pytanie, czy można być szczęśliwym singlem. Pytanie powinno brzmieć, czy można być szczęśliwym człowiekiem? Można, to nie jest proste. Pozdrawiam, do widzenia, dobranoc.